Ken Life rob siódme edycję SC, a nie jakie z gawno wypuszczacie, nawet bym ci pomógł spawna budować. A ten serwer to usuńcie, bo Majek robisz podrobę i podrobiles Ken Life'owi. Profil jego serwer ogólnego SC. Mogę zgłosić ci ten serwer. Ken Life'owi, jeśli chcesz. I Ken Life da ci bana, mogę do niego w tej chwili napisać.
Przepraszam, nie będę już dasz unmute Majek. Dasz unmute ples proszę. Ty szmato zobaczysz, jeszcze pozalujesz tego ze zemna za dar.
Lecisz stary z Squadcrafta, tez nie musisz wracać, powodzenia. Ej, no bez jaja robisz.
Ale ja przepraszam, dasz ostatnia szansę. Będę się zachowywać i nie będę nic pisal, okej? Odbanujesz proszę. Możesz nawet dać miutę na rok, ale odbanujesz, proszę.
Majek, ju nawet wpierdalam całego arbuza. Naraz zeby sile miec na jutro, zeby ci z bicka pokonać kurwa na zbojsie. No i co kurwa, pokonam cię z bicka i zobaczysz jaki silny jestem, wiesz, 10 kg mięsa. Zjadłem dzisiaj wcześniej, też dużo mam beben niezły i cię zmiażdżę kurwa mac.
Kaspie, grasz z Majkiem Unbana, dawaj.
Grasz ze mną o Unbana, dobra?
Okej, ale Mike, ale jeśli z tobą wygram, Mike, to wtedy mi dajesz
Tak na serio.
Dostaniesz Unbana i youtubera.
unban, okej?
A jak nie, to odpalasz streama z pisania matury podstawowej z matematyki.
Dobra? No okej.
Dobra. Deal? Deal, dobra.
Dobra, a jak się to zaczyna?
No okej.
Tak mówię.
Aha.
O kur...
Aha.
Bo mogę zrobić tak.
Dobra. Aha.
A może best of 3, jeszcze jedna gra.
Ale
Co o tym uważasz?
Ej, ale dawaj rewans może, okej?
Okej.
Dobra.
O kurde. Tego się nie spodziewałem się tego ruchu, ci powiem.
O, ale atak, kurwa.
Tomek, patrz teraz co odwalam, patrz teraz co odwalam.
Podjebka w jednym. No widzę.
Dawa kurwa w szoku, nie?
Kurde. Co teraz? Ty, to był niezły ruch, tak szczerze. Zagiąłeś mnie trochę tym ruchem.
No, dawaj.
Ciężkie wylosowało dzisiaj. Nie, tylko nie to. Tylko nie to. Niechcący kliknąłem.
Ty, a ja przyznam tobie, że ty też myślisz trochę.
No. Ale wydaje mi się, że ja nie mogę tego, niestety.
Po dźwiękach.
<gasps> Kacpi, ty mi konia oddałeś, tak! Mogę ci zbić konia!
Niestety. O nie. No jak powiem ci tak, ja aż taki nie jestem.
No.
Nawet jakbym miał trochę znajomych, to i tak bym miał kontakt z tobą.
A, to się...
O, ej, ale ale
Nie, cieszę się.
Yeah.
słodko.
A ja ze mną?
Cieszę się. A z...
Ej, Kapiku, a ze mną? A ze mną?
A ty Spiry to tym bardziej, bo wydaje mi się, że jest lepszy od...
A dlaczego nie mogę bić tym koniem?
Czego?
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Dlaczego? Powietrze?
Który
No, bo tutaj za bardzo nie masz czego bić.
koniem byś coś chciał zbić, bo nie do końca wiem.
A no, faktycznie.
Ale Kapik, czemu nie zbiłeś koniem po prostu?
Właśnie.
Gdzie koniem?
Nie, ja ci nie powiem. No ja ci nie powiem.
A faktycznie widzę, no.
<laughs> Co widzisz?
Faktycznie. Aha. Dawaj, muszę w końcu z tobą wygrać, dawaj.
Nie no, Kaspi nie. No nie, taki był zakład.
Nie, Kacpi.
Nie, taki był zakład.
Dobra, spoko, spoko.
Nie.
Ale 5 minut policja.
Nie,
Egzamin ósmoklasisty.
Albo nie, Kacpi.
ja ci wysyłam egzamin ósmoklasisty i dopiero wtedy po.
Kacpi. Egzamin
Okej.
4 dni, czyli przez te 4 dni, nie?
na kalkulator, na
No teraz nie możesz używać.
Okej.
dodawanie i mnożenie i odejmowanie.
Dobra. Dobra, i teraz czekaj, to jest... Tak, prawda. W sobotę. O 40% czasu mniej niż w piątek. O 40%? Ale nie, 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 ja bym dał tu faust.
Ale spokojnie, masz tu.
O, dobrze, dobrze zaznaczył.
No ej, dobrze, dobrze, dobrze ci idzie.
Ja liczę dobre zadania i złe.
Dobrze zaznaczył.
No dobra, dobra, a możecie mi zaliczyć punkt?
Zaliczam ci ten punkt.
Dobra, to tu ci zaliczamy ostatni raz taki błąd.
A, większy od 3, czyli 4 i mniejszy od 5, no to 4, tak. Mianownik. A, mianownik. Ten, dobra.
Mhm.
Dobra, strzelam. Kurde.
Na logikę.
Dobra, to.
Kurde.
Gratulacje, dobrze odpowiedziałeś.
Ej, w ogóle, jak kuźwa mać?
Serio?
No serio, dobrze jest, no.
O, dobra, średnia arytmetyczna.
Jakoś się to było dobrze, serio?
Ale średnia jest prosta.
Tak, zamknij się już.
Równa 16. No tak, 16.
Aha.
A to jest proste w sumie, czekaj.
Tak, to jest proste, dokładnie.
Czekaj. Podzielić na 3.
No.
Aha.
Z czego jedna jest niewiadoma i jest równa 16.
Aha.
No właśnie.
To jakie obliczenia zapiszemy?
O kurde.
One eternity later.
14, no.
Dodać 22.
Dlaczego 22 akurat?
A, i podzielić na 3.
Podzielić przez... No geniusz, geniusz.
Ja nie mogę. Okej.
Dobra. A, bo,
Czyli prawda chyba. Czy nie, czyli chyba fałsz.
Czyli jest prawda czy fałsz? Prawda czy fałsz?
bo tu mam napisane liczba k równa się 22.
Ta... Cicho.
Jest większa, no to a jest mniejsza, no to fałsz.
A.
O, gratuluję. Piąte dobrze.
Dobrze, dobrze.
Piąte zadanie już dobrze zrobiłeś.
Dane są dwie. A, no tak, dobra.
Mhm, okej.
Teraz liczba y jest liczbą jaką? Dodatnią czy... A, muszę to policzyć. Dobra, to jest 12. Raz. A nie! To jest mnożenie. Dobra, okej. Kurde, ale tu jest napisane. Nie wiem, jaka jest. Dobra, już wiem.
Okej.
Dodatnia.
A dlaczego tak?
Co? Co?
No.
Zero?
Ale dobrze?
Opowiedz nam o twoim toku myślenia najpierw.
No, ale dobrze?
Ale dlaczego? Bo nie wiem, czy wystrzelałeś.
No, jakby... No właśnie.
Zero? To...
Jak wyszło ci minus 12 piętnastych?
12 15?
No normalnie, nie?
To na prawo to minus 12 piętnastych?
Zero. Zero to jest
Ty.
Dlaczego?
odpowiedź.
Do wspólnego.
No ale jak do wspólnego chcesz to zrobić?
Czekaj, już wiem. No, moja pomyłka, sorry.
Spoko.
Ujemna jednak będzie.
Ujemna.
Dobrze. Lecimy dalej, lecimy dalej.
Tak jest.
No, bo będzie minus 8, proszę. Niweluję. Dobra, i teraz czy x jest?
Minus 8 wyjdzie?
Dobra, nieważne, czy x jest większym czy mniejszym od y? Ciekaw jestem. A, minus 1. No to jednak mniejsza.
Dobrze, mamy czwarty punkt, bez pomyłek lecisz.
Jest.
Powiem wam tak, chcę wam powiedzieć ciekawostkę.
Hmm?
Z geometrii jestem lepszy niż z arytmetyki.
Oho. To się cieszymy.
Dobra, dobra. Pokaż, ja naprawdę nie wiem, jak to zrobić.
To pójdzie łatwo.
Pokaż.
Powodzenia.
Pytajnik.
Dobra.
Dobra, też nie wiem już, okej.
Tak.
Siedzimy cicho.
O kurde, czekaj.
Ty możesz mówić, jak myślisz. Co myślisz? My słuchamy.
Sprytnie to teraz zrobiłeś, no.
Wiem, czekaj, muszę coś...
Chwila, moment, moment, bo pewnie to jest 180.
No, pewnie tak.
Dobra, momencik. 55 plus 80. Okej. Proszę bardzo.
To jest odpowiedź?
No tu pewnie będzie 55. A ten jest chyba większy, nie? I będzie miał 80.
Jesteś blisko odpowiedzi.
To odpada na bank.
Jest.
Na pewno, nie? To jest A czy D. Tak jak w Milionerach, wiesz?
No trochę jesteś.
Mm. Czekaj, może.
Zatrzymało go.
Ale to nie wygląda na 20. Dobra, dobra, 5 95
Ale trafił ja.
Ej, Kapik!
ostatecznie.
Ej, dobrze!
Naprawdę nieźle.
Ej, dobrze!
Jezus. Ej, to szóste jest trudne jakieś.
No właśnie, tu jest problem, to jest błąd zadania, bo ty się zadaniem Pawła było przekształcenie tego równania tak, a ty jesteś Kacper. No ja nie rozumiem. Tutaj błąd się wdał.
To chyba można skipnąć w takim razie.
Ja bym skipnął to zadanie. Zadanie siódme bym zrobił na twoim miejscu.
A mogę a mogę skipnąć? Pozwalasz mi?
Tak, to szóste można, no bo jest błąd, no.
Tak, no bo tu jest błąd, no bo tu jest błąd. To jest błąd.
Dobra. Dobra, okej, to robimy to.
Tylko Pawły robią to zadanie.
Dobra, no masz rację w sumie. Tutaj. <gasps> Już wiem. Proszę, ja tutaj was zaskoczę.
O.
Prawda? Prawda.
Balony.
Tylko czekaj, tutaj jest problem.
O tu, widzisz? Zadanie ósme.
Tutaj też widzę, że jakaś Karolina to kupiła.
A Karolina, nie, to skipujemy, to chyba
No.
A, dobra, to robimy dziewiąte.
No tak.
Dobra, słuchajcie, to jest bardzo proste. Mamy, proszę bardzo. Proszę bardzo. Ale widzisz, ile ja dla was robię i to jeszcze myślę o pierwszej w nocy, a ty nie chcesz mi dać unbana.
No.
To jest bardzo
Czekamy pewnie.
No dobra.
proste, bo czekaj, bo to trzeba odjąć 2 godziny, to jest chyba 15:31, czyli to jest 23.
Okej.
Czy jest taka? Nie ma.
O, ci błąd w arkuszu?
Nie, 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 nie. 4 minuty. A z 4-minutowym opóźnieniem, czyli
Może być, że było coś.
3 plus 4 to jest 27. To jest 15, 15:27. To.
Jakieś ćwiczenia, gdzie kciuka nie musisz użyć.
Dobra, czekaj, że odpowiedź poszła. No Kaspi, no ja ci chcę chyba, no pogratulować, nie?
Gratulacje.
Kolejne zadanie <laughs> dobrze zrobione.
A to w ogóle jest jakieś dziwne, bo tu nie ma odpowiedzi w 1, 11.
No ja mam odpowiedzi na drugim monitorze, ja ci mówię. Ja mam odpowiedzi, no ja tutaj widzę, że no dobrze to zrobiłeś, naprawdę wybitnie.
W 11. Dobra, to co?
Dobra, to szachy.
No.
3-0. 3-0, Kacper.
Dawaj, dawaj kolejną rundę.
Chcesz kolejną?
Tak, chcę.
Kacpi 4-0.
Dobra, dasz mi unbana.
Niestety. Kapik, i powiedz, dlaczego miałbym dać tego unbana?
No.
Powiedz.
No, zachęci.
Dasz peta w Pet Simulator?
No a jak ci dam, to dasz mi unbana?
Tak. Tyk.
Kurde. A mogę z zamkniętymi oczami? 100 milionów. Dobra, jest okej. Dobra, udaję, że tego nie dam.
I
Bo ja miałem jeszcze chyba VIP-a jeszcze. O no. Media mam? No to dziękuję.